Spełniały go rzeczy ekstremalne. Ucieczka. Nie udało się raz, to się nie spodziewał. A drugi raz. Drugi raz się nie udało. Co myślą, że my skończymy? Nigdy. Trzeci.
Przybył w maju 1940 roku do Oflagu 2C Woldenberg, a już w sierpniu dokonał pierwszej ucieczki.
Coś ze sportu w tym jest. Coś jest ze sportu lub też ze zwykłego buntu.
Tak, w cudzysłowie, szalony człowiek musiał budzić podziw.
Marzec 42 roku. Siedziałem już 3 lata w niewoli. 3 lata w oflagu. Do izby chorych zaczęli skierowywać obłąkanych. W trakcie zajadłych dyskusji coraz częściej milknął któryś z moich kolegów. Coraz trudniej było usnąć.
Żołnierz siedząc w oflagu nie wie, ile tam będzie. No, nie po to ich tam wsadzili, żeby im było dobrze. Tylko napaćkani są jeden na drugiego. Nie mogę się nigdzie schować.
6697. Największy liczebnie stan zarówno tego obozu, ale największy liczebnie stan jakiegokolwiek oflagu, w którym przebywali jeńcy polscy.
To jest wojna. On musi dopuszczać, że w pewnej sytuacji Niemcy mogą sobie wymyśleć, to zlikwidujmy ich.
Tam wszyscy, tak jak w więzieniu, żyją czekaniem. Czekaniem na koniec pobytu w tym oflagu. Kiedy to się skończy?
Wiedzieliśmy, że niemieckie czołgi mogą wejść do Warszawy tylko Wolską. Przygotowaliśmy tam na nich zasadzkę. Przed armią niemiecką do barykady zbliżała się niezmierzona fala uciekinierów. Hitlerowcy na naszych oczach otworzyli do nich ogień. Na ulicę padły pierwsze trupy. Nie mogłem zareagować. Musiałem czekać, aż czołgi podjadą bliżej. Jak najbliżej. Rozlana wcześniej benzyna zamieniła się w jęzory ognia. Piekło runęło na Wolską. Moje działania opóźniły, ale nie uchroniły Warszawy przed wkroczeniem hitlerowców. 2 tygodnie później Warszawa została zdobyta. Trafiłem do oficerskiego obozu Oflag II C w Woldenbergu.
Trzeba coś robić. Między innymi dlatego ciągle obecne w głowie żołnierzy były ucieczki.
On był żołnierzem. Na zawsze. Natomiast wielu tych, którzy tam byli, byli to żołnierze na jakiś czas, prawda, na czas wojny.
80% z nich to byli rezerwiści. Oficerowie, ale rezerwy.
Byli to wykształceni architekci, muzycy, literaci i każdy z nich chciał w swojej dziedzinie tam zaistnieć.
Woldenberg był takim obozem w dużej mierze wzorcowym. To był ten wzgląd propagandowy, by pokazać, że właśnie sytuacja panująca za drutami w obozach jenieckich to nie jest tak, jak to czarna propaganda, czy brytyjska, czy amerykańska przedstawia.
Mieli orkiestrę symfoniczną, mieli orkiestrę rozrywkową.
Była działalność teatralna z teatrem dramatycznym oraz teatrem kukiełkowym.
A dzisiaj zrobimy sztukę. Sztukę, w której oczywiście, jak w życiu, potrzeba mężczyzn i kobiet. A co za problem? Przebierzemy się w kobietę.
Trzeba było coś wymyślić, jakieś worki z czymś, żeby ten kształt <laughs> kobiety pokazać. Jak się słyszy o Oświęcimiu, o tych innych obozach, no to to wygląda prawie że groteskowo. Jego nie interesowały tamte rzeczy, on miał swoją pasję, on miał swoją ideę fix i trzeba ją za wszelką cenę było doprowadzić.
On nie chce przebywać do końca niewoli w tym obozie i nie chce bezczynnie siedzieć za drutami.
On nie mógł znieść, że miał dwie ucieczki, z których nic nie wyszło. On musiał mieć kolejną ucieczkę, która się uda.
Skoro za pierwszym razem uciekał przez druty i nie udało się, za drugim razem próbował uciec przez tunel wykopany w ziemi, też się nie udało, no to trzeba wymyślić coś innego, coś, żeby zaskoczyć strażników.
Postanowiłem zrobić swoje przedstawienie. Musiałem tylko skompletować obsadę.
Jak uciekli w czterech, to co, wojnę z Hitlerem wygrają? Jeśli by się, tak powiem, Niemcy zdenerwowali i powiedzieli, jak 5 uciekło, to 10 zabijemy.
Ta ucieczka trzecia Pacaka zakładała wielomiesięczne przygotowania.
Obozowy warsztat teatralny wykonał dla nas rekwizyty. W tym najważniejszy – karabin. Aby go zrobić, potrzebowaliśmy drewno bukowe, puszki po konserwach, proste narzędzia, linijkę, sznurek, grafit z ołówków.
Ten karabin Mauser, który był atrapą, był bardzo świetnie przygotowany i nawet z bardzo bliskiej odległości udawał doskonale karabin niemiecki, bo przygotował go przedwojenny zbrojmistrz polski.
Podporucznik Siekierski najlepiej z nas mówił po niemiecku. Sfabrykowaliśmy dla niego spodnie, kurtkę, buty, płaszcz. I już mieliśmy gotowego hitlerowca.
Każda właściwie ucieczka z obozu musiała być jakby zgłoszona do najstarszego obozu, do tego szefa samorządu, komendanta polskiego. Wówczas nim był pułkownik Stefan Biestek.
Zgłosił się do niego Pacak i prosił o jakieś wsparcie w postaci Reichsmarek, żeby kupić na przykład właśnie bilet kolejowy.
I tu czuć, że tu się spotkały dwa światy, które zetknęły się swoimi ograniczeniami.
Ludzie już z jakimś doświadczeniem i starsi zawsze mają ten taki hamulec, żeby wyspekulować, co się bardziej opłaci.
Nie każdemu wojna daje możliwość walczyć i heroicznie ginąć. Może stworzyć takie warunki, że największym heroizmem jest właśnie sprytnie i mądrze przeżyć.
Pacak był zdeterminowany, że i tak ucieknie, czy dostanie taką zgodę, czy nie.
No dyplomatycznego czy politycznego myślenia w tym nie ma, ale to był żołnierz. I tak żołnierz powinien myśleć. Dla niego ucieczka to była walka o swoje istnienie, o zachowanie swojej tożsamości. I komendant nie mógł mu tego zabronić, ponieważ nie chciał uczestniczyć we wspieraniu filozofii rezygnacji z walki z wrogiem.
Ostatecznie dał 50 marek, co w sytuacji potrzeb takiej ucieczki nie było sumą znaczącą.
Obydwaj panowie zachowali się niezwykle racjonalnie. Obydwaj panowie wybrali brak konfrontacji ich systemu wartości. Kurna Olek, paru ludzi z kartonu zlepili jakąś broń i żaden z tego narodu, który tak technicznie był świetnie wyzbrojony, nie kapnął się i nie wiedział, że to jest taki pic i taki cyrk.
Najłatwiej bramę opuścić, udając jeńców chorych, jeńców ciężko chorych, których w takich przypadkach wysyłano do szpitali poza Woldenberg. Plan Pacaka zakładał wyjście poprzez główną bramę obozu w pozorowanym konwoju czterech jeńców pilnowanych przez jednego konwojenta niemieckiego. Wtedy następuje główny test całej tej mistyfikacji.
Światło reflektora prowadzi nas aż do samej bramy. Dociera do każdej zafałszowanej części ubioru. Siekierski jako Niemiec miał najtrudniej.
Wartownik pyta, dokąd? Podporucznik Siekierski odpiera, otwórz.
Wystarczyło jeden błąd jakiś zrobić językowy, żeby, aha, bracie, ty jesteś fałszywy Niemiec.
Nie było żadnych dokumentów, nie było żadnej przepustki, sfałszowanego rozkazu do wyjazdu. Liczono tylko na tą pewność siebie, na tą butę i na takie zaskoczenie ze strony strażnika, który pewnie nie przewidywał, że taki sposób może kiedyś zostać zastosowany.
Dokąd? Pyta po raz drugi wartownik. Do Abwehry. Jak najspokojniej stara się odpowiedzieć Siekierski.
No bo na litość boską, no, mądry człowiek bierze to, pokaż ten drewniany karabinek, prawda? Co mi tutaj będziesz pieprzył, wracaj z powrotem. A tutaj to wychodzi, prawda? To całe teatrum wygrało.
Za bramą musieliśmy jeszcze chwilę poczekać w budynku Abwehry, tak dla pozoru. Gdy złapałem za klamkę od drzwi, konsternacja. Szybko decydujemy. Trzeba iść dalej. Skręcamy za barak, by zniknąć z pola widzenia wartowni. Jeszcze przez kilometr szliśmy główną drogą. Nasłuchiwałem, czy czasem obóz nie budzi się alarmem. Dla zatarcia śladów po jakimś czasie skręciliśmy w pola. Głębokie zaspy, śnieg po pas, brak wody do picia i ogromne zmęczenie. Nie mieliśmy też mapy. Po kilku dniach doszliśmy do małej stacji kolejowej. Do Warszawy 400 kilometrów.
Przez 4 dni Niemcy się nie doliczyli braku tych chłopaków, bo oni tam przesuwali się w tych szeregach odliczanych lub też wypożyczali szeregowców, którzy stawali tam do apelu.
I teraz była taka sytuacja. Ja tu pomagam i wiem, że nie będę miał dobrodziejstw ucieczki, bo się nie uczestniczę w tej ucieczce. No i to też trzeba było mieć pewnego rodzaju hart ducha, żeby umieć się z tego cieszyć. Dostanę w mordę, postoję 3 noce, będą mieć lać zimną wodą w zimie czy coś na mrozie i tak dalej, i tak dalej, ale mieć tą satysfakcję. Nie jesteście tacy wielcy i wspaniali, jak się wam wydaje.
Dopiero po kilku dniach władze obozowe wykryły, że brakuje 5 jeńców w obozie. To wszystko służyło temu, że na tych pobliskich stacjach kolejowych, dworcowych nie było większych patroli, nie było wylegitymowania każdego Niemca, każdego żołnierza. No po pierwsze trzeba było kupić bilety, a posiadało się Reichsmarki. Tak jak dokumenty co pewien czas były wymieniane, jeńcy nie byli pewni, czy te Reichsmarki jeszcze są w obiegu. Pada pytanie ze strony kasjerki, czy dla niego bilet zniżkowy. Prawie w sekundę zorientował się Siekierski, że aby poprosić o bilet zniżkowy, należało pokazać rozkaz wyjazdu, no którego on oczywiście nie miał. Żartem powiedział do tej kasjerki, że przecież za jego wyjazd płacą ci jeńcy i oni wszystko pokrywają, więc on nie chce zniżkowego biletu.
Po tych 4 latach widzi przed sobą ładną niemiecką kobietę i ona zauroczona jego tą taką dżentelmenerią.
Po pierwszym kontakcie z cywilami zdecydowałem, że musimy trochę zmodyfikować nasz plan. Od teraz byliśmy 4 kandydatami na Volksdeutschów prowadzonymi do sądów w Warszawie.
Było wiele takich spraw sądowych, kiedy żołnierze z Wojska Polskiego, zwłaszcza już potencjalni Volksdeutsche, zeznawali w sądach na niekorzyść oficerów, oskarżając ich na przykład o różne zbrodnie.
W Toruniu liczyliśmy na pociąg do Warszawy. Czuliśmy się już jedną nogą w domu. W ostatniej chwili zauważyłem zbliżającego się do nas dowódcę dworca kolejowego, w stopniu rotmistrza. Zdążyłem jeszcze poinstruować Siekierskiego, w jaki sposób w Niemczech melduje się wyższemu stopniem oficerowi. Ustawiłem kolegów w przepisowy sposób. Siekierski zameldował. Panie rotmistrzu, 4 konwojentów do Sądu Najwyższego w Warszawie.
Tam co chwila pojawia się taka jakaś sytuacja wsypy. Wszystko zależy od głębokiego przekonania, że się nam uda. Im będziemy tu dłużej stać i pewniej, tym bardziej on będzie kruszał, jak nic nie znajdzie, to pójdzie w cholerę.
Żeby odciągnąć uwagę od fałszywego munduru siekierskiego, zaczęliśmy głośno narzekać na naszego wachmana.
Odgrywanie tej komedii do końca bez granic tylko zwiększa prawdopodobieństwo, że się ona uda.
Na pytanie, dokąd konwuje i jakieś większe szczegóły, odpowiada, to jest tajemnica służbowa, panie rotmistrzu.
Tak się spodobaliśmy rotmistrzowi z dworca w Toruniu, że załatwił nam błyskawiczny transport do Warszawy. Pociągiem dla urlopowanych żołnierzy Wehrmachtu. Dostaliśmy pusty przedział, wypakowany nieoczekiwanymi prezentami.
Pełen pociąg wyładowany uzbrojonymi żołnierzami niemieckimi, a w jednym przedziale siedzi piątka oficerów polskich, bezbronna, z atrapą drewnianego karabinu w ręce.
Ile razy to się mogło wszystko sypnąć i właściwie można powiedzieć na takie pytanie, dlaczego to się w ogóle udało?
Gdyby to było wszystko bardziej prawdopodobne, pewnie by nie doszło do skutku. No.
Ta wiara w to, że ja ich tu wykiwam i ta ucieczka się uda, niosła. Żeby to przejść po ziemi, to nie było tam sposobu. Musiała jakaś siła cudownie nieść i przenieść. To była ta energia tegoż człowieka.
Dzień po powrocie do Warszawy spotkaliśmy się w umówionym miejscu w kościółku na Woli. Po niespełna 3 latach znowu znalazłem się na miejscu moich walk wrześniowych. Oddychaliśmy warszawskim powietrzem, wolnością. Nie było czasu na odpoczynek. Teraz należało wstąpić do służby. Przeczuwaliśmy, że walka w konspiracji przyniesie nam emocje dużo mocniejsze niż ucieczka.
Do 45 z naszej piątki przeżyłem tylko ja.
Ważniejsze dla mnie było to, że tylu przeżyło fajnych ludzi, że włączyli się potem w taką czy inną budowę tej takiej czy innej Rzeczpospolitej, a nie zrobili większego zagonu kolejnego cmentarza ułańskiego.
Można powiedzieć, tym ludziom należy współczuć, że żyli w tak okrutnym świecie, w których musieli dokonywać takich wyborów.
Dosyć cmentarzy.
Nagle Niemcy przegrywają wojnę i się chce takiego krzyku hurra, a on widzi, że to nie jest koniec dla nas wojny. Ten geniusz oflagowy, kiedy mu zdjęto wiatr z żagli, przestaje istnieć. To już nie było dla żołnierza. Dlatego on tak zniknął. Wsadzili go do stalinowskiego więzienia, z którego nie uciekł.